Kewin Nowacki, mmafistspl. Znajdujemy się na czwartym drawskim turnieju brazylijskiego Jiu-Jitsu World Techniques Cup, a moim rozmówcą jest organizator oraz zawodnik MMA Artur Kamiński. Witam serdecznie.
Cześć, witam wszystkich.
Zacznijmy może właśnie od turnieju. Już jakaś tam część jest za nami. Jak podoba Ci się poziom sportowy tej edycji oraz czy wszystko idzie zgodnie z planem pod względem organizacyjnym?
Tak, jeśli chodzi o organizację, mamy godzinę 13 i już kończymy dzieci 4, czyli jesteśmy na półmetku, jest naprawdę spoko. Zawsze najgorzej i najciężej z tymi najmłodszymi dzieciakami. Później beniaminki, młodzicy, juniorzy i seniorzy pilnują się sami, jest dużo łatwiej, więc organizacyjnie jest super. Jeśli chodzi o sam poziom zawodów, to sama frekwencja świadczy o tym, że ten poziom faktycznie idzie do góry. W tamtym roku mieliśmy 270 uczestników, w tym roku mamy ponad 450, więc poprzeczka coraz wyżej dla nas organizacyjnie, ale też myślę, że może się ten turniej na tą chwilę podobać.
Tak jest. Właśnie turniej jest pod nazwę World Techniques Cups. Oznacza to pewnie, że właśnie firma World Technique jest głównym sponsorem tego turnieju. Czy tak to właśnie wygląda?
Tak, dokładnie. World Technics, firma ze Złocieńca, firma lokalna, która działa na całą Polskę, Europę i świat. To mój wieloletni sponsor, jeśli chodzi o moje starty zawodowe. Z chłopakami znamy się też prywatnie. Są zawsze chętni do wspierania jakichś inicjatyw społecznych. No i tutaj zaprosiłem ich na ten turniej, dlatego są tytułowym sponsorem. Zabezpieczyli tak naprawdę też około 70-80% całego budżetu na ten turniej, więc wielki szacunek, wielkie podziękowanie dla nich. Także tutaj World Technics, czyli Konrad Kiełbasa, Jakub i Robert Janda, świetni ludzie ze Złocieńca, którzy wspierają nasz turniej. Turniej jest imienia Dawida Krasnowskiego, o tym trzeba zawsze wspominać, to nasz zawodnik, który trenował z nami kilka lat, od bodajże 6 lat nie ma go już z nami, to czwarta edycja, co roku przypominamy Dawida, przypominamy, że o nim pamiętają chłopaki z klubu, że o nim pamięta trener i też młodzi zawodnicy, którzy przychodzą, często pytają się trenerze, a dlaczego imienia Dawida Krasnowskiego? No i ja wtedy pokazuję im zdjęcia gdzieś tam z poprzednich lat z Facebooka, gdzie był Dawid, gdzie mamy wspólne zdjęcia grupowe. Mówię, to jest chłopak, który trenował tak jak wy. Niestety stało się jak stało, nie ma go już z nami, ale żebyśmy go pamiętali, póki zdrowie pozwala, taki turniej będzie organizowany co roku.
Zostańmy może jeszcze przy grapplingu, gdyż niedawno odbył się turniej grapplingowy Wieczór Wojowników. Miałeś brać udział, niestety nie udało ci się wystąpić, ale szybko udało się znaleźć zastępstwie w postaci twojego brata Piotrka. Czy oglądałeś turniej? Jeśli tak, to jak ci się podobał?
Tak, oglądałem turniej, tak samo jak oglądałem pierwszą edycję. Serdeczne podziękowania dla Ariela Piechockiego, że zaprosił mnie po raz drugi. I też podziękowania za to, że zrozumiał mój problem, bo tak naprawdę będąc trenerem i zawodnikiem trzeba sobie wybrać, co jest ważniejsze. Ja w tym momencie miałem Mistrzostwa Polski w Sochaczewie, główny eliminator do kadry Polski z moimi dzieciakami i miałem turniej Wieczór Wojowników. Musiałem wybrać albo to, albo to. No, nie było długo zastanowienia, wybrałem zawodników, pojechałem z nimi, Ariel to zrozumiał. Na zastępstwo wrzucił mojego brata. No Piotrek wiedział, że to nie jest jego kategoria wagowa, więc mimo tego, mimo jego bardzo dużych umiejętności grapplerskich, no ciężko tutaj wojować z zawodnikami, którzy ważą już w dzień ważenia, czyli dzień wcześniej, czy tam rano ważą 10 kilo więcej, a do walki wnoszą 12 czy 13 więcej, no to jest przepaść, jeśli chodzi o grappling. Także tutaj no, życzyłem mu jak najlepiej, aczkolwiek nie byłem zawiedziony, że mu nie poszło, bo wiedziałem, że będzie ciężko. Pojechał z marszu, tak naprawdę jest wielkie brawa dla niego, że miał chęci, że pojechał, nie?
Zwycięzcą turnieju finalnie nie został poprzedni zwycięzca Kuba Najdek, lecz Bartek Silnoręki Łukasiewicz. Czy właśnie takie zaskoczenie i porażka byłego finalisty już w pierwszej rundzie turnieju spod rąk Kuby Skrzypczaka zaskoczyła cię?
Że wygrał Kuba Skrzypczak z Najtkiem, to byłem pewny na 99%. Ja robię z Kubą, jak przyjeżdża do Drawska, jest tak piekielnie mocny i ma tak piekielnie dobre dojścia do nóg, że wiedziałem, że Najtka po prostu zje w tym turnieju. Chociaż Najtek no oczywiście to świetny zawodnik i tutaj absolutnie nie ujmując mu jego umiejętności. Jeśli chodzi o to, że wygrał Silnoręki, Silnoręki też znam się, może myślę, że dość dobrze, bo czy jak jestem w odwiedzinach w Piranii, czy też na kampach Piranii w Cetniewie, Silnoręki czy Kamil Rosiak to są piekielnie mocni zawodnicy, którzy wyszli spod ręki Zybiego Tyszki i myślę, że to jest naprawdę czołówka grapplingowa, taka typowa bez kimon w Polsce. Nie zdziwiło mnie w ogóle, że oni wygrają. Stawiałem na mojego Kubę Skrzypczaka, mówię mojego, bo mój kolega z klubu, albo na dwóch chłopaków z Piranii. Wiedziałem, że któryś z nich na pewno wygra, że nie będzie innej opcji. Także że wygrał Silnoręki, on jest naprawdę silnoręki. Jego chwyt jak łapie, to naprawdę jest ciężko z tego wyjść. No i pokazał, że tak naprawdę ten grappling ma na wysokim poziomie.
Przejdźmy może jeszcze na koniec do MMA, gdyż także jesteś zawodnikiem właśnie tej dziedziny sportu. Ostatni pojedynek stoczyłeś na gali Babilon MMA, wówczas po kontrowersyjnej, według wielu niezasłużonej decyzji przegrałeś na punkty z Pawłem Mazajło. Czy w najbliższym czasie szykują się jakieś zawodowe starty?
Wiesz co, ta walka w Babilonie mocno podcięła mi skrzydła. Ja naprawdę poświęciłem 3 miesiące swojego życia, zaniedbałem rodzinę, zbijałem 18 kilo. Do tej walki wydawało mi się, że dobrze do niej wszedłem i dobrze walczyłem. Do dziś będę uważał, że zostałem oszukany i że Federacja Babilon niesłusznie wskazała na zwycięstwo Mazajły, który jeszcze nie wrócił w ogóle do startów, tak? Pamiętajmy o tym, że sorry, zawodnik, który wygrywa i nie wraca jeszcze do startów, bo jest tak obity i wygrywa, no to już zostawmy bez komentarza, ale odechciało mi się troszeczkę walczyć, przycięło mi to skrzydła.
Mam też trochę problemów zdrowotnych, ciężko jest mi się zebrać, tak jak mówiłem, jeśli chodzi o funkcję trenera, jaką pełnię. Wydaje mi się, że zrobię jeszcze jedną walkę zawodową, nie wiem, czy w tym roku, czy na początku następnego, ale tylko po to, żeby tym wszystkim moim znajomym, którzy przyjeżdżali do mnie na galę, jeździli za mną wszędzie, gdzie walczyłem, żeby się po prostu z nimi pożegnać, żeby im podziękować. Ja nie czuję się żadnym gwiazdorem MMA i nie będzie to, nie wiem, zakończenie kariery typu Mamed Chalidow. Już nie rzucę rękawicami, nie powiem, że to koniec, ale uważam, że jestem winny to tym moim wszystkim znajomym, którzy jeździli, że powinienem się z nimi pożegnać tam w klatce, zrobić duży ukłon i podziękować za to, że jeździli. Także ostatnia walka i kończę.
Bardzo Ci dziękuję za ten wywiad. Jeśli masz ochotę kogoś pozdrowić lub komuś podziękować, to teraz bardzo proszę.
Chciałem podziękować wszystkim firmom, które wspierają i zaangażowały się w ten turniej. To jest gmina Drawsko-Pomorskie, to jest powiat drawski, to jest firma World Technics, to jest Wartek Dązbłaż, to są firmy Warzywniaczek, to jest firma Eurocash, to jest ZUK, który co roku wspiera nasze inicjatywy i pomaga. Naprawdę jest tak dużo firm, przepraszam, jeśli kogoś nie wymieniam, Nadleśnictwo Drawsko. To są ludzie, którzy wspierają nas co roku i teraz też serdecznie im dziękuję za to, że pomagają. No i oczywiście obsługa medyczna, tutaj Stowarzyszenie Żarek też super robotę robią, mamy to zabezpieczone medycznie, jest bezpiecznie.
Jeszcze raz dziękuję.
Dziękuję.